Cześć! Chciałbym pokazać Wam, jak w prosty sposób można zbudować budkę dla nietoperzy. Budkę dla ptaków to chyba zbudować potrafi każdy, bo część z nas robiła to na jakichś zajęciach praktyczno-technicznych w podstawówce. Natomiast budka dla nietoperzy, nie wiem czemu, jest nieco trudniejsza do zbudowania, chyba, bo mało kto to robi. Po co budować takie budki? Generalnie rzecz biorąc, dobrze jest mieć na swojej działce możliwie dużo różnej zwierzyny, bo ona w pewnym momencie stworzy taką równowagę i pożyteczne zwierzęta będą zwalczać szkodniki, przez co tych szkodników będzie mniej, przez co my będziemy musieli poświęcać mniej czasu na ich zwalczanie. Przykładowo ropuchy mogą zjadać ślimaki, nietoperze mogą zjadać komary, jakieś ćmy, jakieś inne owady. Budka dla nietoperzy tak naprawdę, zrobienie jej kosztowało mnie, nie wiem, tam 15 minut roboty, bo ona została zbudowana z jakichś takich starych listewek, desek boazeriowych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięciu kawałków. To jest chyba jakaś inna deseczka. No i jakieś takie większe deski tutaj na dno, na plecy. A nietoperze do budki wlatują tędy, tym otworem właśnie. A zarówno ta ścianka, jak i ta ścianka od wewnątrz powinny być ponacinane. Tutaj widać, że są takie nacięcia poprzeczne. Dzięki temu nietoperze będą mogły się tam do tej ścianki jakoś przyczepić. I montuje się ją później o tak właśnie na ścianie, albo na drzewie, albo gdziekolwiek, gdzie chcemy, żeby nietoperze sobie mieszkały. I w zależności od tego, jakie macie rozmiary tych deseczek, luzem można zrobić tą budkę mniejszą lub większą. Ja robię ją według tego schematu, który za chwilę zobaczycie. Tam też są pokazane wymiary. Znaczy, schemat pokazywał tylko ten przekrój, o tak jakby w tę stronę. Natomiast tutaj macie jeszcze kawałek zdjęcia tej budki, tak już gotowej, z narysowanymi wymiarami.
A to ja będę uważała. Idziemy?
Tak. Pokażę ci latarkę.
Dziękuję bardzo.
Tak, żeby deszcz nie spadał. W sęku. Nie, nie ten? Nie minęły się?
No.
Nie minęły się z deską? Nie, no bardzo ładnie. Dobrze, dobrze.
A środki mogę ci dać. Chcesz?
Potem sobie. Ale chwilę? Ja się potrę głowę. Przez tą szparkę to się nietoperz zmieści?
Będzie musiał.
To jakiś mały nietoperz.
Nie wiem.
No. Nietoperze są w ogóle małe chyba, nie?
No.
Nie wiem, czy się nietoperze tutaj zagnieżdżą.
Chciałbym im pomóc, ale nie mogę.
Nie odpadnie.